Nigdy granaty, kurwa, niech wam wąs nie zamydli oczu, ani żaden hyper. Tylko kurwa rura i W i heady, no. Nic kurwa, co ci dasz smoki, flesze i co zrobisz z tym? Jak rąk kurwa nie masz, boś kurwa grał w mu online całe życie, co zrobisz? Nic nie zrobisz, kurwa. Ej, pierwsza sprawa. Granaty zawsze będzie granaty, to po 40 można ćwiczyć, kurwa.
Mi się przyda ten granat, powiem szczerze. Ale liczę, że zrobię tego fraga.
Nawet dwa Piotrula. <laughs> One more mid.
Ja do Pago idę.
Tomek i kładzie ogniowe.
Nice. Mam smoka.
Dawaj, dawaj.
One main, 20 HP. Nice, Mat.
To trzeba jeździć, kurwa.
Kurde, Mateusz.
To trzeba jeździć. Dodaj apps. Dobra, Donk jedzie. Kurwa, no tak trzeba grać. To oddaję to oglądanie Donka. Wchodzę kurnik. Nie wiem. Raczej chyba A. No nie, nie, tylko słyszę. Drzwi jeszcze jeden.
Raczej nie.
Kurnik drugi.
Brawo, Mati, twoja runda.
Mateusz.
Gdzie są? Wchodzą, wchodzą.
O kurwa. No i kurwa. Srać mi się zachciało. Ale dobra, już mi się nie chce chyba.
What was no thank you?
Spierdalaj.
Why is he laughing? Did I say it bad?
Zaraz wrócę do ciebie. Zaraz wrócę.
Zaraz do
Be right back.
Okay.
O, baben! Dajesz, Pieter! Jeszcze, jeszcze! A trzeba coś wrzucić, naprawdę?
No.
Ja mam.
Ja mam zasięg łapy czy co? Ile ty masz wzrostu? Mniej?
Mniej, no. 76 jakbym miał, to bym... O Jezus. To by się już uleżeli. <laughs> Nie bałbym się nikogo wtedy.
Ale jesteś super gościem.
To też nieprawda. Ale
Jakbyś miał 1,76 m, to bym cię nie kupił.
To ciekawe, że mi dałeś 1,76 m, ale tak poważnie mówiłeś?
Przepraszam.
No teraz moja mina może by się faktycznie przydała na streamie.
On taki uśmiechnięty, ale poważnie mówisz? Nie.
Bum! Stop!
Nie widać, nie widać!
<laughs> Spadło już!
Ej, dobra, to jest takie...
Ja tam nie idę!
Ej, nie!
Ja tam nie idę, nie ma chuj! Jest! Udało się. Już dwie. Aj, blisko.
Oszukuję.
Musisz teraz, musisz.
Ale jest trzy, jest Ale na początku nic nie widać, tak ci...
Idź, Izak, teraz ty.
Uważaj, uważaj. No. O!
O!
A. Ej, nie można tak.
Tak robiłeś.
Nie ma, nie złapiesz. A, cztery.
No idę.
Strasznie ciężkie, bo wiesz co, jak się ustawiłem dalej, to nie sięgałem ręką w ogóle, nie? Machałem ręką i nawet nie dotykałem, bo było za daleko.
No.
I Mati łapie wszystkie, nie?
Jak złapiesz wszystkie, to ci daję 100 koła.
O kurde, Mati walczy o 100 koła! 100 koła masz do wygrania, Mateusz! Tylko wszystkie musisz złapać.
A.
Ale dobrze, bo mu te z brzegu
Tak krótkie mam ręce, ty.
O, pięknie!
O! O!
Ale mocny!
Aj!
Ej, ej, ej. Teraz trudne.
Cztery, no masz!
Piąte, piąte musisz!
O, nice!
Udało się.
Numero uno.
Tak, udało się lepiej?
Lider. Kursy na ciebie wzrosną.
Ale miałem presję, jako entry deader musiałem złapać coś. Entry deader emeritus.
Ty jesteś kurwa obrzydliwy.
Jeżeli chcesz łowić skiny tak jak ja, wbijaj na GeForce Skins i pamiętaj o kodziku PAGO, który daje 10% więcej przy doładowaniu, a dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. A dla osób, które korzystają z kodu PAGO i doładują konto za przynajmniej 10 zł, jak co miesiąc giveaway. Aby dołączyć do losowania, trzeba wejść na nasz Discord, link w opisie i w sekcji G4 wrzucić screen z historii doładowania i z użycia kodu PAGO.
Czemu mi hardy założył, kurwa?
Ty jesteś bany, ty jesteś jak tak rozkurwany. To pojechałem za tobą w bandę!
Trzech, trzech. Jeszcze jeden.
Co? 12 ma. Ej, dałem mu 8 hitów i on nie ginie?
I could be low money, guys, cash
Yeah, they have low money, I think. Ha, chciał mnie wyjechać za WP, ja sprytnie kurwa od bomby się wyjechałem.
Ty jesteś, Mati, takim mózgiem, naprawdę, zajebiście.
Twój stary był low HP, kurwa, po wojaku, jak się potknął, kurwa, własne nogi, ty kurwa szmat. Ja jestem rozjebany tu, alej. <laughs> Izak co robi?
My swojego paintballa na jakimś człowieku wyjebanym hektarze ziemi z 1 do 1 odtworzonymi mapami z CS-a.
O.
I że masz normalnie rundy, że ludzie przychodzą na paintballa i są rundy.
Ale pomyśl, Bandurski długą jak raszuje, kurwa, w połowie długiej się kładzie na ziemi, mówi, nie mam siły już.
I masz normalnie, człowieku, wielki licznik u góry, że masz 2 minuty runda. I oni serio muszą na przykład splantować pakę czy coś. I masz jakieś, że CT ma na przykład no CT i Terro muszą mieć, wiesz, jakieś słuchawki, że serio słuchać pikanie.
Mocne. Ja bym to robił ogólnie, ale no 1 do 1 ciekawe, jakie to by było duże.
Ale 1 do 1 mapy, wziąć człowieku jakiś ten i że serio ludzie się pisają jak w CS-ie. I to nie, że paintball, który ci trwa na przykład, runda ci trwa 15 minut, tylko serio to jest 3 minuty. I jest pizdanka, nie ma chowania się, biegania, nie tak jak ty kampisz zawsze, że siedzisz k***a.
I jakby mnie zajebał, jakbym z bombą sam gdzieś wybiegał. Powiedział mi takie przysłowie w gimnazjum kolega. I to powiedział względem nas. Powiedział mi tak. Nam to Pągowski całe życie kurwa trąbka w dupie i wszyscy na nie grają. I kurwa nie zmieniło się nic po 20 latach. Też podpiszę temu, co nas najebał profil. Dajcie mi klip oglądać. <laughs> Ej, jemu ucieka myszka jakoś. Fajnie on wychodzi na ten skrzydle. Pierwsza bramka! W EAFC 26 i to jakiej kurwa klasy ligi? Liga Mistrzów, Liga Mistrzów. Izak, idę po ciebie. Trwał to długo.
18 500 ładuj od razu FIFA Pointsów, bo to się najbardziej opłaca.
Nie, chyba cię pokurwiło. <laughs> Chyba jesteś pokurwiony, nie?
Ale to się najbardziej opłaca.
Nie ma chuj, no kurwa, no. No nie ma chuj, 600 zł wydał na to gówno.
Trak. Banan. 20. Masz czas na rotację.
Mam czy nie?
Masz.
Masz spokojnie.
O kurwa. No unlucky.
Nic się nie stało, no. On i tak widzisz, 2 HP, ciężko by było.
Ja Ała! No co to faul? To faul! Nie no, ja sobie tak wchodzi, zaraz urwę, kurwa, kurwa!
No chcieliście bez zniszczeń. Możemy włączyć zniszczenia z powrotem.
Nitro jest kurwa trzeci, co się odpierdoliło?
Nice move, good job.
Kurwa, go ty nie będziesz
Dynia, kurwa, kurwa!
On krył kartę.
Dobra, jebać się! Jebać się, jebać się, kurwa, byłem szybszy cały czas, ty szmato!
A tak ładnie było.
Nie wiem, gdzie się hamuje i cię wyprzedza. Kondonie.
Ja tak pierdolę te zakręty.
Kurwa, on mi przez opony.
Wypierdalaj na skrzynki. Kurwo! Nie! Zagadał mnie! Kurwa mać mój pole position!
Ja pierdolę, już mnie dublują, kurwa.
Co jest? Żwir mam, kurwa! Nie! Nie! Nie!
Trzy obrótki.
Co ja tak kurwa spierdolę opony?
Nie jadę, nie jadę o pieniądze na pewno. Rezygnuję z wyścigu.
Wymień przednie skrzydło.
Wyprzedź mnie, Niemiec.
Dobra, w dupę.
Wyprzedź mnie, Tomek.
Tak, będziemy.
Co za kurwa jeba, no! Ty 10 sekund dostałem! Ty kurwa! Specjalnie mnie nie chciał pies wyprzedzić.
Ja nie mogę wyprzedzać, jak jest...
No ja kurwa ci pozycję oddać, raku je... Paliwo zmienia, ja nie umiem.
Okay, clutch up, go, go, go!
Kurwa jeba... Mycie, tak? Na butli kur... O kur... Złamałem kręgosłup.
Dali. Izak?
Ale za drugie.
Fleszuję B, uwaga, leci.
Ostatnio, że chcę zrobić ten taki challenge, co robił, jak on się nazywa ten taki najpopularniejszy z Jackasów? Nie...
Stevie O?
Steve-O, o! Żeby Tuszol przebił mi policzek na ryby i że ja pływam normalnie mu na wędce. Żeby mi to był ten.
Ale to na YouTube mogłoby być problem.
Nie no, wyjebałby plus 18, ale chodzi o to, że wiesz.
Nie przeszkadza to plus 18?
Znaczy nie, chodzi bardziej o sam efekt. Ja nie mogę jechać w Jordanach.
Ale dobrze wyglądasz, to ci pasuje.
Nie, bo mnie wyzywają, a ja nie chcę.
Tak?
No wyzywają.
Jadą z tobą?
Nie daję sobie już rady z hejtem w internecie.
No to skończ to. Po co cierpieć?
Rozbieram się.
Co ty robisz?
No rozbieram się.
Skończ streamować, skończ nagrywać na YouTubie, nie będzie problemu, nie będą cię hejtować.
Patrz, jaką mam dupę.
Ej, on ma nawet majtki dobrane, ty. Nie no, co ty robisz?
Dobra waga, dobra waga.
Spoko, nie? Wypożyczam jak coś, jakbyś chciał.
Ale że ty jako ambasador Monstera się patrzysz tak na Red Bulla, Mateusz.
Ty nie patrzyłem tam.
Weź tu stań.
Nie.
Dawaj, dawaj.
Nie, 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 nie.
Gratuluję. O ja... O Jezus, co ty zrobiłeś?
Nie.
<laughs> Brawo, po Monsterze. 5 lat deala poszło. Gratulacje.
O ty kurwo, co piłaś u mnie na chacie?
Tak.
Ty kurwa, to jest...
Co ja piłem? Dzika.
Co piłeś mnie? Tak? A wiesz, że mam zdjęcie?
Tylko WK Dzik. Tak?
Tak.
Ale...
No, szachmat,
<laughs>
Dzik się ucieszy.
szachmat.
A może idź...
Dzik się ucieszy, że reklamuję.
No bo... Ty kurwa! Jezus!
No ale to jest kurwa w tym CS-ie, No ale strzeliłem przecież mu dwie pestki w głowę, tylko ta głowa mu podbiło przecież.
Coś ty narobił!
To jest właśnie w tej gierce przecież. To jest błąd gry przecież. To co jest kurwa?
Że uchyla głowę.
No tak, no to jest błąd gry przecież, no.
Wiem. A podobno to naprawili ogólnie. Znowiłem.
No może on już te... No.
Kick off glitch, kick off glitch! Trzeba kosić, trzeba kosić.
No uważaj, uważaj. Broń po prostu dobrze.
Ja nie wiem, jak mam bronić. Co mam zrobić? Być bramkarzem?
<laughs>
No co za jeba... Svel Hannawald, jebany Niemiec. No quick off glitch, no. Svel Hannawald. Ja pierdolę, Twitch Rivals, chyba mi nie co? Svel Hannawald, jaki jest koniec?
Nie no, ale przecież to ten.
Svel Hannawald, Deutsche ski jumper. We hate him in Poland. He was destroying our legend, Adam Małysz, in ski jumping. Svel Hannawald.
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.